Przyroda w tym roku z nami żartowała, trzeba było słońca, zimno nam zsyłała. Drzewa owocowe, jak panienka stały, pięknie ukwiecone, rodzić owoc chciały. Przechytrzył to mrozek, zważył ich zamiary, bo zamiast owoców kwiatki pospadały. Wiosenne miesiące też ciepła nie dały, gdy słońce świeciło, zimne wiatry wiały. Chcesz mieć dobre plony, przychylną pogodę, zanoś szczere modły, kiedy dni krzyżowe, niby chrześcijanie, kiedy to się ziści, skądże u tych ludzi tyle nienawiści? Stek przekleństw i kłamstwa w eterze przenika, najwygodniej rządzić jest pracą rolnika. Rolnik jest człowiekiem, co chce też swobody, niech rządzą za biurkiem, on słucha przyrody. Mercosur załatwi, dostarczy co trzeba, dzieci będą wołać, daj polskiego chleba. Bo jak wierzyć mediom, co nam przekazują, rolnictwo upadnie, to Polskę zrujnują. Za zebrane plony Panu Bogu chwała, jak bogaty rolnik, to z nim Polska cała. Żniwa też przekropne, coraz popadało, a kto się nie spieszył, dobrze mu wygrzało. Dzięki gminnym władzom, że nas zaprosili, by plon naszej pracy w kościele uczcili. Zdrowi wszyscy bądźcie i nie gaście ducha, by nas nie dzieliła żadna zawierucha. A dzisiaj dożynki w tej borkowskiej gminie, niechaj ta tradycja nigdy nie zaginie.